Karolina Górska, Hulajnoga Zuzia. Weterynarz. Ta hulajnoga ma na imię Zuzia. Ma różowe rączki i kółka, którymi uwielbia jeździć w nieznane. Bardzo ciekawi ją świat i kocha nowe przygody. Ciekawe, co zaplanowała na dziś. Do Zuzi zadzwoniła dziś pani Misiowa, mówiąc, że jej asystentka zachorowała i potrzebuje na jutro kogoś do pomocy w gabinecie weterynaryjnym. Zapytała, czy może Zuzia chciałaby jej pomóc, a przy okazji zobaczyć, jak wygląda praca weterynarza. Hulajnoga od razu chętnie się zgodziła. Już nie mogła się doczekać kolejnego dnia. Z samego rana ruszyła w drogę do przychodni weterynaryjnej. Gdy była już na miejscu, musiała chwilę poczekać, bo pani Misiowa miała akurat pacjenta. Razem z hulajnogą w poczekalni czekało kilka chorych zwierzątek. Zuzia dowiedziała się, że jedno z nich boli uszko, inne skręciło sobie łapkę, a jeszcze inne cierpi z powodu bolącego brzuszka. Nagle z gabinetu wyszedł pacjent, a za nim wyjrzała pani Misiowa. Widząc czekającą Zuzię, bardzo się ucieszyła. Zaprosiła ją do środka i już w gabinecie wytłumaczyła, na czym będzie polegać jej praca. Pokazała, gdzie leżą najpotrzebniejsze przybory, takie jak termometr, opatrunki i lekarstwa. Pierwsza do gabinetu weszła papuszka Gienia. Pani Misiowa zapytała, co jej dolega i jak można jej pomóc. Okazało się, że Gienia uderzyła się w skrzydło i teraz nie może latać. Pani weterynarz prześwietliła chore miejsce i dokładnie obejrzała specjalne zdjęcie. Tak, jedna z kostek była złamana. Musiała koniecznie usztywnić papuszce skrzydło, żeby złamanie prawidłowo się zrosło. Prosiła więc Zuzię, aby podała jej bandaże i specjalną listewkę do usztywnienia. A potem sprawnie zabandażowała skrzydło i poinstruowała Gienię, co ma robić. Papuszka ucieszyła się, że już niedługo kość się zrośnie, a ona znowu będzie mogła latać. Kolejnym pacjentem był lisek Michał, który tak nieostrożnie biegał po lesie, że skręcił sobie tylną łapkę. Pani Misiowa dokładnie ją obejrzała. Łapka była trochę spuchnięta, ale na szczęście nie było to nic poważnego. Poprosiła Zuzię, by przygotowała kompres, który miał schłodzić spuchnięte miejsce, i podała pacjentowi odpowiednie leki. A liskowi Michałowi powiedziała, że musi teraz uważać na łapkę, dzięki czemu opuchlizna szybko zejdzie i znów będzie mógł biegać po lesie.
Po lisku do gabinetu wszedł kotek Kamil. Na pytanie pani Misiowej, co mu dolega, odpowiedział, że bardzo boli go brzuszek. Okazało się, że zjadł całą paczkę cukierków i czekoladę naraz. To bardzo niezdrowo jeść tyle słodyczy, powiedziała pani weterynarz. Tym razem Zuzia nawet nie musiała pytać, co przygotować. Od razu wiedziała, że trzeba kotkowi podać krople na żołądek. Pani Misiowa przykazała też pacjentowi, żeby przez kilka dni został na diecie i dodała, że powinien pić bardzo dużo wody. Następnie do gabinetu weszła pani Żółwiowa ze swoim małym synkiem Tomkiem. Pani doktor, mój synek nie ma w ogóle apetytu, oznajmiła pani Żółwiowa. Nie chce nic jeść i robi się coraz chudszy. Pani Misiowa dokładnie osłuchała stetoskopem małego żółwika i stwierdziła, że wszystko jest w porządku. Tylko Tomkowi brakuje witamin. Zuzia przyniosła więc z zaplecza cały zestaw witamin, a pani weterynarz poinformowała, ile razy dziennie i jak je podawać. Kolejnym pacjentem był mały szczeniaczek Krzyś. Pani Misiowa i Zuzia dowiedziały się, że ten pacjent bardzo lubi pływać. Niestety ostatnio zanurkował i zamoczył uszka. A że dni były chłodne i wietrzne, zawiał zimny wiatr i teraz Krzysia bardzo boli lewe ucho. Pani Misiowa zajrzała do ucha przy użyciu specjalnego przyrządu i po chwili postawiła diagnozę. To zapalenie ucha. Niestety trzeba będzie podać zastrzyk. Krzyś posmutniał i przyznał szczerze, że bardzo boi się strzykawek. Na szczęście Zuzia wpadła na świetny pomysł. Zajęła Krzysia rozmową, pokazując mu leżące w gabinecie zabawki dla małych zwierzątek. A w tym czasie pani weterynarz niepostrzeżenie zrobiła zastrzyk. Krzyś nawet się nie zorientował i był bardzo zdziwiony, gdy usłyszał, że już po wszystkim. Było już dość późno, ale w poczekalni został jeszcze jeden pacjent. Był to chomik Jurek. Ledwo wszedł do środka i od razu zaczął skarżyć się na bolące plecy. Po krótkiej rozmowie pani Misiowa stwierdziła, że Jurek za dużo siedzi przed komputerem, a za mało się rusza. Zaleciła mu dużo biegania w specjalnym kółku dla chomików. Więcej ruchu miało uleczyć bolące plecy Jurka i polepszyć jego sprawność fizyczną. Dzień w gabinecie weterynaryjnym upłynął Zuzi bardzo szybko. Wiele się działo i było mnóstwo pracy, ale mimo zmęczenia hulajnoga odczuwała ogromną satysfakcję, że mogła pomóc tylu zwierzątkom. Stwierdziła, że jak dorośnie, być może też zostanie weterynarzem i zapewniła panią Misiową, że jeśli jeszcze kiedyś będzie potrzebowała asystentki, to ona od razu zgłasza się na ochotnika.